Why, hello there, old sport.
Opowiem wam historię o pewnym człowieku. Człowieku, który na trzydzieści lat został zamknięty w safe roomie. Lata mijały i żeby zabić czymś czas spróbował chyba wszystkiego. Leżąc na ziemi policzył każdą cegłę na ścianie i każde pęknięcie w suficie. Narysował na pojawiającym się przez lata kurzu niezliczone arcydzieła, a raz nawet wygrał ze swoim cieniem w papier, kamień i nożyce. W końcu go uwolniono. Ku zdziwieniu wszystkich okazało się, że ta izolacja nie miała na niego absolutnie żadnego wpływu. Nie oszalał, albowiem...
Pierdolnięty był już wcześniej.
Koniec. A jaki to ma związek z dzisiejszym filmem? Żaden. Tak sobie tylko głośno myślę. W każdym razie witajcie, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o... Ej, chwila, ty. Tak, ty, za tym ekranem. Patrzysz mi się na odstęp od ostatniego filmu?
Wszyscy się patrzą, a wiesz czemu? Bo jest kurwa gigantyczny. Na początku mały disclaimer. Wcale nie jestem seryjnym mordercą dzieci, nie mam też nic wspólnego z piwnicą ani remnantem. Pizzeria, której współwłaścicielem jestem, jest idealnym miejscem na spędzenie rodzinnego obiadu. Fakt, jest gorsza od Freddy's, ale kto powiedział, że Freddy's jest dobre?
Yy, jak mówiłem, dzisiejszy odcinek będzie o FNAFie. Tak nietypowo. A mianowicie o filmie. Jesteście już duzi, moi drodzy, nie będę was zatem prowadzić za rączkę. W sensie będę, ale po prostu nie będę streszczał treści filmu, tylko od razu zaczniemy sobie od teorii. Zapraszam! A więc standardowo, na starcie kilka kluczowych informacji. No to taka podstawowa rzecz, którą trzeba powiedzieć dla porządku. Film nie jest kanoniczny z grami ani książkami, jest to zupełnie inna wersja uniwersum FNAFa.
Mówię to po to, żeby uprzedzić potencjalne pomyłki na zasadzie, że coś się stało w filmie, to może w historii z gier też tak było i w drugą stronę. Niektóre elementy i motywy zostały przeniesione z gier i książek, na przykład William jest zabójcą, Mike stróżem we Freddy's, ale taka Vanessa pracuje w policji, więc każdą postać w zasadzie poznajemy na nowo. Dobra, do rzeczy. Jest kilka aspektów filmu, którym warto się przyjrzeć i myślę, że najlepiej będzie to zrobić poprzez omówienie konkretnych postaci. Na pierwszy ogień, <laughs> hehe, nie no, ogień to będzie w trzeciej części, zapewne, idą animatroniki. No to przyjrzyjmy im się, bo jest czemu. Względem tego, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, to animatroniki skrywają w sobie tutaj zarówno wiele różnic, jak i podobieństw. I to zarówno pod względem duchowym, w sensie roboty są opętane, jak i dosłownym, choć o tym, że William schował tam ciała, dowiadujemy się od blondyny dopiero pod koniec filmu. Tutaj jednak w przeciwieństwie do gier ciała nigdy nie zostały znalezione. Wspólnym elementem do tego, co już znamy, będzie na pewno również to, że tutaj animatroniki, uwaga zaskoczenie, również zabijają ludzi. We FNAFie jeden był ten stary motyw, że roboty nie widzą ludzi jako ludzi, tylko zapasowy endoszkielet, więc biorą go, wpierdzielają do kostiumu i zatrzaski mówią siema. A wiecie, co mówi taka osoba w kostiumie? Nic, bo nie żyje. Tutaj jest inaczej. Oglądając film można odnieść wrażenie, że animatrony są wręcz sadystyczne. Widzimy, że dosłownie bawią się swoimi ofiarami. Nie ma tutaj też jakiejkolwiek wzmianki o endoszkieletach. Roboty widzą ludzi całkowicie normalnie, a co za tym idzie, zabijają świadomie. A przynajmniej takie by można było odnieść wrażenie, bo sprawa jest nieco bardziej skomplikowana. Vanessa opisuje to tak. Te dzieci nie chcą nikogo skrzywdzić. To on. On w jakiś sposób na nie wpływa. Zabrał im wszystko, co miały, ale nie pamiętają. Więc tutaj sprawa z opętanymi robotami jest o wiele prostsza niż w grach. Przez to, że to jest film, to mamy powiedziane wprost jak jest i tyle. Przedstawiony tu koncept nie jest nowy, ale przyjrzyjmy mu się. William potrafił manipulować swoimi ofiarami zarówno za ich życia, jak i po śmierci. Duchy uwięzione w robotach nie wiedzą, że umarły. W ich oczach cały czas są na niekończącym się przyjęciu. Przyjęciu organizowanym przez Żółtego Królika. Motyw ten najlepiej został opisany w książkach. W czwartym schowku, z tego co pamiętam, był taki wątek, że jeden z głównych bohaterów był nieprzytomny z pomocą Williama i przeniósł się umysłem do Happy's Day'a. Będąc tam próbował powiedzieć duchom, że hej, William Afton, ten tam, pozabijał was. Dzieci mu oczywiście nie wierzyły i dopiero jak wziął rysunek Spring Bonniego i dorysował mu czerwone oczy i pokrywającą go krew, to duchy zrozumiały. We FNAFie trzy również widzieliśmy, że Purple Guy czuł się bardzo bezpiecznie wchodząc do Spring Bonniego. W każdej wersji uniwersum Spring Bonnie był nie tylko kostiumem, ale również furtką do duchowego świata, w którym William miał władzę. I za każdym razem okazywało się to jego zgubą. Więc jak to jest z tym zabijaniem przez nich ludzi? Odpowiedź jest prosta. Widoczne okrucieństwo robotów wynika z nieświadomego absorbowania przez nich niektórych cech Williama, a przynajmniej według mnie to jest jedyne sensowne wytłumaczenie, jeśli chcemy logicznie połączyć słowa Vanessy, że nie chcą nikogo skrzywdzić, z tym całym zabijaniem oraz manipulowaniem Mike'iem w jego snach, bo zakładam, że Golden Freddy mówi tutaj w imieniu wszystkich duchów. Okej, jak już przy Mike'u jesteśmy, no to przyjrzyjmy mu się. W skrócie, motywem przewodnim jego postaci jest to, że nie może on przepracować traumy z przeszłości, jaką była śmierć jego brata Garreta. Byli sobie na pikniku, przyjechał fioletowy człowiek i... Kilka lat później jego matka umarła, a ojciec, jak to określił Mike, nie poradził sobie, zostawiając go samego z dziesięcioletnią siostrą Abby. Motyw z tym, że William zabija brata głównej postaci, znamy z Silver Eyes. Tam Charlie, główna bohaterka, również ma wielką traumę, bo straciła brata we Fredbear's Family Diner. Również bardzo pragnie dowiedzieć się, dlaczego William to zrobił, jak dokładnie to przebiegło i co się stało z jej bratem. Jej ojciec zareagował bardzo podobnie jak Mike'a z filmu, z tym, że jako że to był Henry, no to się zatrzasnął w robocie, czy coś takiego. Mam nadzieję, że tutaj za bardzo nic nie mieszam, bo te książki czytałem, nie wiem, z sześć lat temu, ale oglądając film FNAFa właśnie zauważyłem te motywy z książek. Nie czytałem też Fazbear Frightów w ogóle, więc możliwe, że tych nawiązań jest więcej. W sensie wiem, że jest jedna lalka z Fazbear Frightów, ale do niej przejdziemy później. Ale wracając, powiem tak. Ten motyw z bratem jest według mnie bardzo ciekawy, nie przeszkadza mi totalnie, że Scott po raz drugi go wykorzystuje, ale mam nadzieję, że twist okaże się inny niż w trylogii. Że nie dostaniemy jakiegoś, nie sądziłem, że kiedyś znowu to słowo powiem, Mike Trapa. Nie wydaje się, żeby coś takiego miało nastąpić, ale jak na przykład za sześć lat w trzeciej części się tak stanie, to wróćcie tu. Ale dobra, trochę odbiegamy od tematu. Teoria snu, nigdy jej nie lubiłem, którą Mike jest zafascynowany, mówi o tym, że w uniwersum FNAFa tylko minigry z czwórki są prawdziwe, a reszta FNAFów to tylko wymysły płaczącego chłopca. Kolega Mike'a słysząc to ma z niego niezłą bekę i słusznie, po czym sarkastycznie się pyta, czy może jeszcze wierzy w to, że Vanessa jest córką Aftona, bo ma zielone oczy. A nie, czekajcie, wiecie, że pod koniec filmu okazuje się... Dobra. Nieważne, nie uprzedzajmy faktów. A tak na serio to książka z Dream Theory to nawiązanie do swego czasu popularnej teorii, którą wam przed chwilą bardzo profesjonalnie przedstawiłem, a filmowa wersja tej teorii, o której mówi książka Majka, przedstawia następującą tezę. Nasz mózg zapamiętuje znacznie więcej informacji niż jesteśmy tego świadomi. Zatem przy odpowiednim skupieniu możliwe jest ponowne odtworzenie każdego momentu z naszego życia i obejrzenie go z zupełnie innej perspektywy. Z perspektywy, która może ujawnić coś, czego wcześniej nie dostrzegaliśmy. Teoria ta w zasadzie całkowicie dominuje życie Mike'a, codziennie bierze piguły i przenosi się do tego sennego świata w jednym celu, żeby zobaczyć twarz mordercy. W ogóle ta polana ze snów Mike'a stanowi bardzo istotne miejsce w fabule, bo to właśnie tu następuje komunikacja z duchami. Generalnie działa to tak, że gdy Mike sobie śpi we Freddy's, swoją drogą zajebisty z ciebie stróż, Duchy pojawiają się w jego śnie. No ale o nich już rozmawialiśmy, tak nawiązując do Majka można jeszcze powiedzieć, że dorosłych traktują jako obcych, tolerują ich i obserwują, do czasu kiedy nie uznają, że próbują zepsuć ich urodziny. Animatroniki były neutralne w stosunku do Majka, a przynajmniej do momentu, kiedy odmówił im oddania Abby. Vanessę również akceptują, choć za nią na pewno wstawił się sam Żółty Królik. No dobra, to teraz parę słów o Abby. Z takich ciekawych, nowolorowych rzeczy wyróżnia się na pewno to, że ma umiejętność widzenia i rozmawiania z duchami. W filmie mamy nawet zasugerowane, że robi to będąc u siebie w domu. Odnośnie takich lorowych ciekawostek, to w pewnym momencie Chica próbuje włożyć ją do sprężynowego kostiumu, bardzo przypominającego Elle. W sumie z tego co wyczytałem, to ten animatronik jest jakiś giga powalony. W trylogii był on robotem mającym udawać Charlie na etapie jej dzieciństwa, a w Fazbear Frightach jest wielofunkcyjnym robotem z Freddy's i główną antagonistką widocznej książki. Nie znalazłem żadnej wzmianki o Springlockach, które widzimy w filmie, więc animatronik ten wydaje się być naprawdę bardzo tajemniczy. Jedyne co o nim wiemy z filmu to, że jest on jednym ze starszych modeli. No i że dobrze by się sprawdził jako więzienie dla duszy. No i w tym momencie przechodzimy sobie do Aftonów, czyli Williama i Vanessy. Muszę się tym z wami podzielić, nie wiem czy wy też tak mieliście, ale jak na sali kinowej Vanessa powiedziała, kim jest jej stary, to moja reakcja była taka. Ja powiem tak, widzę, że mimo upływu lat humor nadal trzyma się Scotta. Ja już naprawdę pomijam Dream Theory, MatPata, Balloon Boye, ale Vanessa Afton to była chyba najbardziej, powiem to dosadnie, chujowa teoria w tym najnowszym lorze. Już naprawdę, Clara Afton miała więcej sensu i Scott sobie tę teorię z Vanessą wziął i zrobił ją kanoniczną w uniwersum filmu. Morda mi się sama uśmiecha, jak o tym myślę. Ale dobra, przejdźmy do rzeczy. Jak mówiłem wcześniej, Vanessa nie jest tutaj strażniczką, tylko policjantką. Tak, córka mordercy dzieci pracuje w policji. Jak się później dowiadujemy, to jest w zasadzie całkiem mroczną postacią, no bo przez lata dzięki swoim uprawnieniom pomagała Williamowi w pozbywaniu się dowodów. Wiemy, że na pewno zatarła ślady po włamywaczach zabitych przez animatrony i najprawdopodobniej po wcześniejszych stróżach również. Pod koniec filmu William mówi: pomóż mi posprzątać bałagan, który sama narobiłaś. Miałaś jedno zadanie. Trzymać go w nieświadomości i zabić, jeśli za bardzo się zbliży. Jednakże Vanessa ma swój akt odkupienia. W kluczowym momencie zwraca się przeciwko swojemu ojcu i ratuje rodzeństwo Schmidtów, za co zresztą William sprzedaje jej wychowawczą kosę pod żebra. Vanessę w sumie można podsumować tak, że w głębi serca jest dobra, ale przez całe życie manipulował nią William. Widać, że ewidentnie się go boi i dopiero spotkanie z Mike'iem i Abby pozwoliło jej się z tego wyrwać. No i wreszcie dotarliśmy do Purple Guy'a.
Na starcie podzielę się popularną opinią na jego temat. Zdecydowanie najlepiej zrobiona postać w tym filmie, mimo że tylko przez jakieś dziewięć minut jest na ekranie, to naprawdę robi robotę. Jego fałszywe imię to Steve Raglan i pracuje jako doradca zawodowy. Trochę mi się kojarzy to z Silver Eyes, tyle że tam sytuacja z Dave'em była nieco inna, gdyż zmienił tożsamość, ponieważ wszyscy wiedzieli, że zabił dzieci, ale jako że nie znaleziono ciał, to nie mogli mu nic udowodnić. Tutaj nikt nie wie, co się stało we Freddy's, więc to, dlaczego zmienił tożsamość, jest nie do końca jasne. Ogólnie bardzo mało o nim wiemy. Nie wiemy, czy budował jakieś roboty, czy tylko pracował we Freddy's, jak dokładnie wygląda jego relacja z Vanessą oraz czy w ogóle miał więcej dzieci. To, co o nim wiemy na pewno, to to, że jest dobry w maskowaniu się. Jego druga tożsamość przejęła formę miłej osoby, która pomaga innym ludziom, nakierowując ich na właściwą ścieżkę ich kariery. Można powiedzieć, że nawet tutaj jest Spring Bonnie, który pomaga zagubionym duszom. Zabawne jest również to, jak William oburza się na Mike'a i pyta go, czy nie ma problemów z głową, bo pobił jakiegoś faceta na oczach jego dziecka. Bracie, dosłownie zabiłeś co najmniej szóstkę dzieci. Jego nastawienie do Mike'a drastycznie się zmienia, kiedy zauważa jego nazwisko. Możemy dostrzec, jak przygląda mu się uważnie, szukając podobieństw do Garreta, którego lata temu zabił. Nagle staje się też bardzo miły, proponuje mu kawę, a jego głos łagodnieje i zaczyna brzmieć, jakby naprawdę chciał pomóc Mike'owi. Dosłownie widzimy, jak William zaczyna polować na następną ofiarę. Z takich mniej oczywistych rzeczy pewnym wydaje mi się to, że odwiedzał Freddy's za dnia, kiedy Mike wracał do domu. Odwiedzał Freddy's i rozmawiał z duszami swoich ofiar, aby na bieżąco wiedzieć, co się dzieje. Można to wywnioskować z tego, co mówi Vanessa. Próbowałam cię ostrzec, naprawdę, na swój własny sposób, ale jest już za późno. Wie, że go szukasz. Przyjdzie. No więc albo Vanessa strzeliła z ucha na Mike'a, albo dusze mu powiedziały. A biorąc pod uwagę to, że Mike cały czas wypytywał je o żółtego królika, a Vanessa przeszła na stronę Mike'a, to o wiele bardziej prawdopodobna wydaje mi się ta druga opcja. Wydaje mi się również, że William specjalnie wysyłał stróżów nocnych do Freddy's, żeby jego podopieczni mieli się czym bawić. W ogóle dał małej Vanessie ten samolocik, który należał do Garreta. Generalnie z wyrolem był. O jego śmierci już mówiliśmy, ale dodam jeszcze kilka szczegółów. No więc zginął, bo Abby dorysowała królikowi na ścianie nóż oraz ciała ofiar. I dzięki temu animatrony przypomniały sobie, jak było, i zwróciły się przeciwko niemu. Podobnie jak w książce. Scena jego śmierci była dość łagodna, trochę się to hehe kłuje ze znanym nam opisem setek zatrzasków wbijających się w ciało, no ale każdy wie, o co chodzi. Animatroniki zabierają umierającego Williama w głąb pizzerii i zostawiają na powolne wykrwawienie się, według mnie całkiem spoko. I tutaj film w zasadzie się kończy. Vanessa leży w szpitalu, Mike ściska ją za rękę, niewykluczone, że doczekamy się jakiegoś miłosnego wątku w drugiej części. Tak, bo druga część jest już zapowiedziana, wiemy, że będą tam toje. W napisach końcowych zaszyfrowana jest wiadomość Find me. Znajdź mnie. Aktualnie są takie dwie najbardziej popularne teorie odnośnie tego, kto to mówi. I jedna z nich jest taka, że jest to albo Springtrap wołający o pomoc, albo Garrett, bo w filmie w ogóle nie pada odpowiedź na to, co się stało z Garrettem, czy w ogóle nawiedza jakiegoś robota, może to marionetka, nie wiemy. A co ja o tym myślę? Kto wysłał wiadomość? Marionetka czy Springtrap?
Ja osobiście uważam, że to Toy Chica. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Trochę nie nagrywałem teorii, więc mam nadzieję, że mimo to się wam podobało. Możecie mi dać znać, czy chcecie powrót piwnicy. Mam jeszcze specjalne podziękowania dla Hytrusa, który pomagał mi w ogarnianiu Blendera. O, jeszcze na Pyrkonie będę. Tak więc trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce.